Jeżeli chcemy wrócić do klasycznego edytora w naszym systemie C M S WordPress, no to pierwsze co, musimy zainstalować nową wtyczkę, wtyczka, która się nazywa Klasyczny Edytor. Jak widzimy, jest ona dość popularna, dlatego jest już wtyczką proponowaną. Zainstalujemy ją sobie w naszym systemie C M S oraz musimy oczywiście obowiązkowo włączyć taką wtyczkę. Dodatkowo po wejściu we wtyczki, zainstalowane wtyczki, mamy tutaj właśnie tą wtyczkę klasyczny edytor. W ustawieniach mamy możliwość wyboru domyślnego edytora, czy jest to edytor klasyczny, czy blokowy. Mamy możliwość pozwolenia użytkownikowi na przełączanie między edytorami, wybranie domyślnej kategorii dla wpisów, typu wpisu oraz tutaj funkcji mailowych. No w zasadzie nam to może się tutaj nie przydać. Jeżeli już włączyliśmy sobie tą wtyczkę, to w przypadku wpisów mamy możliwość edycji za pomocą edytora blokowego, czyli Gutenberga, oraz edytora klasycznego. We wcześniej stworzonym filmie dotyczącym Gutenberga stworzyłem wpis, tytuł naszego wpisu, który wygląda w Gutenbergu w ten sposób. Oczywiście jest on dosyć przyjemny, przyjemny w obsłudze, jest on przyjemny w odbiorze, ale chcielibyśmy coś więcej, chcielibyśmy podejrzeć ten kod, zobaczyć, jak to wygląda i mieć troszkę większą kontrolę. Do tego służy edytor klasyczny, przeze mnie też w zasadzie preferowany. I mamy tutaj dwie opcje w edytorze klasycznym. Mamy edycję wizualną, gdzie mamy podgląd naszego tekstu, jednak zwróćmy uwagę, kolumny tutaj się już nie pojawiają, tak jak w Gutenbergu. Ja sobie otworzę to też w Gutenbergu, czyli będziemy mieli otwarty i w klasycznym, i w Gutenbergu. Jak widzimy, różnice są. Tytuł wpisu pojawia się tutaj, bezpośredni odnośnik jest tutaj. Jest to w mojej ocenie tu akurat wy, bardziej wydajne. W Gutenbergu tytuł jest tutaj, bezpośredni odnośnik jest tutaj schowany. Co więcej, tutaj mamy tekst, przykładowy nagłówek, obrazek oraz treść. Tu natomiast mamy przykładowy nagłówek, dwie kolumny i treść. Jest to troszkę inaczej rozłożone, czyli edytor klasyczny nie uwzględnia elementów Gutenberga, nie pokazuje nam tych kolumn. Natomiast mamy możliwość w przypadku edytora klasycznego przejść do edytora tekstowego i mamy od razu widoczny cały kod H T M L, który się tutaj znajduje. Otóż edytor Gutenberg dodaje nam poza na przykład znacznikiem more, który służy do prezentacji przycisku czytaj więcej, również początek i koniec tego znacznika. Tak samo tutaj mamy nagłówek początek i nagłówek koniec, a tutaj faktyczny typ nagłówka oraz jego treść. Także dodaje troszkę nam tego kodu nadmiarowo.
ale nie jest to aż tak straszne, abyśmy tego nie mogli przeżyć i nie wpływa to aż tak znacznie na wydajność naszej strony, jeżeli edytujemy podstawową stronę. Zatem, jeżeli chcemy w edytorze klasycznym coś stworzyć, oczywiście mamy taką możliwość, stworzymy sobie nowy wpis. Może nie tak, tylko tutaj nowy wpis. Następnie przejdziemy sobie w edytor klasyczny, ponieważ ja tutaj wybrałem domyślny edytor Gutenberg, domyślny edytor blokowy. Tutaj mamy ty-, tytuł nowego posta dwa, jakaś treść, powiedzmy nasze lorem ipsum. Tutaj mamy możliwość wstawienia przycisku więcej. Wybieramy typ, wybieramy kategorię, dodajemy tagi. E, obrazek wyróżniający też możemy tutaj oczywiście dodać i możliwość opublikowania. Zatem jest to proste do dodawania prostych treści. Oczywiście mamy tutaj też możliwość dodawania grafik. Nie ma problemu, żeby to zrobić. Klikamy sobie tutaj w grafikę, wybieramy na przykład wyrównanie, rozmiar średni i klikamy wstaw. I oto nasza grafika pojawia się w treści. Zatem jeżeli nie mamy potrzeby dodawania kolumn, nie mamy y, potrzeby dodawania dodatkowych elementów za wyjątkiem grafiki i tekstu, edytor klasyczny w zupełności się sprawdzi. E, Także jest to dosyć proste w obsłudze, e, bardzo prosto wrócić do tego edytora, bardzo prosto też przełączać się między nimi w, w miarę naszych potrzeb. Tak więc tak wygląda kwestia związana z edytorem klasycznym.